Króliczki. Łapanie się za tyłki.
Siema. A, ej, nie!
O! Żegnaj, Bartuś.
No i Maras poleciał.
Aha.
Co tam, Krystianek, byś chciał? Ty.
Nic, to nie.
Ej, a czemu wy jesteś... Nie. Ja jestem największym nobem świata chyba, jak wy to jakieś trickshoty robicie ciągle.
Wow! Maras, posłuchaj. Twoim zadaniem jest nie zabicie się
O.
Jest nie umrzeć.
samemu. To jest po pierwsze.
O, tak jak ja na przykład.
Tak.
Tylko demonstrowałem, tylko demonstrowałem.
Mhm.
I nie łamać sobie karku, bo możesz sobie złamać kark właśnie.
<gasps> Kark sobie nawet można złamać.
Można...
O, super.
Nie, Krystian, nie! Oj, ty jesteś... Ale z ciebie jest wredny królik, panie... Panie
Ja ci spróbuję
Kochany, kochany króliczek.
króliczatis, dobra.
coś ograć.
O nie!
O, ale gdybyś nie nabił <laughs>
O, Bartek też umarł.
O, zginąłem.
sam siebie na kolce, to było ten...
<chuckles>
A! Oj.
Myślałem, że to będzie genialne. Tak, jak tak kopiesz?
No bo bardzo szybko ten... Uratowałem ci, Maras, głowę, nie? A, dobrze.
A,
O,
Jak wy się nie
rozumiem.
nie, nie!
bijecie. O, Damian.
No to fajnie,
To ja stoję tutaj i
Nieźle, Damianek.
fajnie zrobiłem, nie?
pomagam.
Dobra. Ty panie, ale ty weź nie łam koledze.
Ała!
O! Ej, ale ja też się nabiję, bo się nie
O!
Ej, jak wy jesteście jakimiś gigakoksami w tę grę.
patrzyłem, nie?
No nie, nie.
No Krystian, nie łam koledze, nie wiem, dupy, no proszę.
Ała!
Uhu!
O kurde.
I Maras co zrobił? Maras ucie... Ej, zostawmy Marasa, on sam siebie zabije.
A.
A.
No wie, o.
Ja skoczyłem na główkę.
Ale to jest sterowanie...
Pyk!
Nie wierzę, jakie salto zrobiłem na tej kolce.
A. Okej.
Ja złapałem tylko twoją głowę.
Ej, Krystian, ale zobacz, że Damian ma o, Damian ma 6 HP.
Cześć, Maras!
Elo.
5 HP.
My mamy za mało.
Już mam 5. Maras, ty sam się zabijasz właśnie. Cześć, Krystianek, co tam? Co tam? Cześć, Maras.
Nie! Zostawcie mnie! <chuckles> Ponad moich łap.
O nie! O nie! Co ja zrobiłem? No nie, najgorzej. Ty no, ej, dobra. Kto zabije Marasa? To przegrywa.
Już.
Nie.
No właśnie, tak.
To wygrał. <chuckles> Ale nie fair.
To wygrał chłop, dobra.
<chuckles>
O! Oj, to ja zabiję?
Wy to tryhardami jesteście i robicie trickshoty.
Dobra, pa, jaki rzut zapaśniczy.
<gasps> To, ale, że gdzie to są prawa fizyki i tak dalej?
Ale co on zrobił?
Dlaczego on wybił go tak na koniec mapy?
Nie ma.
Nic nie widzę. Zalagowało mi.
Ale złapałem mu
Nic nie widziałem totalnie.
Ale...
karczek. O! O! O, pyk! O, nie, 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 nie.
O, jak ty to przeżyłeś?
A, Damianek.
Tym różowym dostałeś taki damage na tych kolcach.
On ma 2 zdrowia. A nic nie widzę, zlagowało.
Bo się złapałem, nie? Pa, pyk i...
2 do 1, Krystian, więc... <gasps> Ty złamałeś plecy?
Sam się złamałem.
To...
Tak, kręgosłup mi się złamał.
A, ty se kręgosłup moralny złapałeś, rozumiem.
A, okej.
Dobrze, Marasie. Zima idzie, śnieg nadchodzi. Możesz złapać sobie głowę bałwana, jak chcesz.
O, dzięki, o.
Elo.
Ale że ja już umarłem, a...
Dzięki.
Elo.
To okej, dobra, super, fajnie.
To chyba tyle wychodziło.
No daj mu A, dobra, nieważne.
Nie, jakie wy trickshoty robicie?
O!
No daj mu fory, nie? O, ta, królik w kosmosie.
Nie, nie, spokojnie.
Ale...
Żegnaj, Damianku.
Czy ja powinien... O, dobra, tu jest moja kamera, okej.
Ała!
O!
No czemu mi głowę łapiesz, ty gnojku?
No bo ja chciałem cię przytulić. Maras, spróbuj nas kopać.
Uwaga.
Musisz nas kopać też.
Rzut zapaśniczy.
Ej, ty złamał mi kark, nie?
O.
Ten zapaśnik złamał mi kark, nie? O!
Aż tak złamałem kartę, że sam sobie złożę.
O!
O, nie,
Dobra.
Ech.
halo, halo policja, bo ja mam 5 żyć tylko, co?
Chodź tu, Bartek, tchórzu.
O, dobra, o tak, Krystian.
O nie, o nie, o nie. Ale chciałem cię odbić.
Co mi powiesz? Co mi powiesz? Teraz co robimy?
Dawaj, Bartek, łap się nas, łap się nas.
Dawaj, łap się, o.
Ej, ta gra jest trochę dziwna, wiecie?
Chłopca mi złamał kark swoimi knyćkciami, nie?
No dupę mnie złapał, pajaki. Co to w ogóle za
O nie, czemu jestem po
Wow!
konstrukcje?
środku?
Wow!
A, chyba został mi kark popsuty.
Co?
Nie, lód.
O nie!
Chińska mapka.
Jak przykro.
Nie! Ej, ej, Maras! Kop go, kop go, teraz kop!
Nie! <laughs> Sam się zbustowałem.
Maras, bo jak się złapiesz, no nie, i mimo kopania, to...
A, to mogę zostać w miejscu.
Tak!
Dobra, rozumiem.
O, nie, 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 nie,
Oj, to ta gra.
Nie, nie, nie.
nie, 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 nie.
O, o.
Dobra.
Leć, Krystianie!
O, żegnaj, Damianie.
Ale trickshot zrobiłem.
Okej, to jest...
Nie! Proszę.
Mam problem natury życiowej.
O!
Jaki dokładnie?
Cześć, Krystianie, mam jedno życie.
O. Serio?
Chcę go zabić, Bartek.
No, czy ja w
Tak, mam po prostu...
Laguje mi.
końcu nie umrę jako pierwszy? Jakie osiągnięcie.
No nie! Nie wierzę w to!
<chuckles>
Tak głupio?
Nie! Nie, nie zgadzam się.
O nie.
<laughs>
Maras pomści mnie za te wszystkie wspaniałe ten...
Dobra, try hard.
Złam mu kark, dawaj, łapiesz mu za kark, nie?
Pomyliłem łapanie z skakaniem i o.
O!
Dobierz się do jego dupska.
O ty tchórzu!
O kurde, dobra.
Dokładnie tak.
Ale on siedzi tylko w miejscu, on się nie rusza.
No trudno, musisz mu kark złamać w takim razie.
No co? To dużo.
Zlagowało mi.
Krystianek leci nie w tym
Nie.
Umieram.
kierunku. On się nie umie ruszać, no!
Czekaj, bo laga. Dobra, teraz.
Trudno.
Chłop się ruszyć nie potrafi, a ty go męczysz.
No i co? O,
No i co, Bartek? No i jak tam?
no i co? Ja tu zostaję.
W końcu łapki ci ścierpną, nie?
Dobra, elo. Czekaj, już.
W końcu ci
Tak?
No, żegnaj, Bartuś.
się znudzą.
Umierasz.
Nie.
Umierasz.
Ale dobra.
O.
O.
A chłop se łamie sam kark, nie? Ej, jesteście na równych pozycjach w tym momencie, więc no.
Nie.
No jednak. O, ty, pa, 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 pa. Ty na główkę miało być, a tu nie tak nie. No co za emocjonująca
Nie. Co tam się da wrzucić?
Tak, do parteru jest prowadzony. <laughs> Nie?
<chuckles> Spadły.
Wracasz, Marazek. Marazek wraca.
<laughs>
Nie.
No zostaw tą kulę, nie łam mu!
No masz! <laughs>
Dobra, raz.
O, aj, było blisko. Ej, jest 1 na 1, jest jedno życie do jednego, proszę państwa, co za emocjonująca walka.
I się zrespić chyba.
Czy wygra Maras, czy wygra Gilathissas? Wygrał jednak
Nie!
O! <laughs>
Nie, jaki
Gilathissas, wygrał drugą
Leży bałwan.
niefairs.
mapę. Proszę państwa, my lecimy do cave'ów. Cave'y są fajną mapą, mi się podobają.
O. A te kilofy i tak dalej można podnosić?
A i co jeszcze?
Stalagdyty, mity, mity, ty, ty, ti, pi, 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 ty da się.
Bartek sam się zabije zaraz.
Tak, patrz, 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 patrz.
Tak. Się nie pytasz?
<laughs>
Cześć, Maras, dobra, pa, pyk, pyk i pyk.
O.
O, o, double kill.
Ała! No nie, no te... Dobra.
Dobra, panowie, mam mały problem egzystencjonalny.
<chuckles>
Jakby ktoś mnie mógł złapać za dupsko i mnie stąd wyciągnąć, będę bardzo wdzięczny.
O.
O, złapał mnie.
Uwaga.
Co się stało, ale o. O, cześć Bartek. O.
O, cześć, Krystian.
O, dzięki za złamanie kręgosłupu.
Cześć Damian. O. Elo.
Cześć, spoko.
Moralnego.
O, o.
Nie!
Damian, nie trzymaj mnie za dupę.
O.
Czekaj, pomóżmy Marasowi!
Aaa!
Ja chciałem mu pomóc, chciałem pomóc nowemu graczowi, no nie?
Gdzie ja jestem? A tu.
Ja tutaj sobie idę.
O, pyk! O, czekaj.
Mogę zagrać tak, żeby
Dobra, nie!
O!
A Mara sam się zabija?
Zrobiłem salto w miejscu i się umarłem? Mhm.
Ale że Mara sam się zabija?
Tak, pomóżmy mu. O.
Nie.
O.
Drugi raz zrobiłem salto i się zabiłem.
<laughs>
Ej, może wywalmy tą, dobra, już nie ma.
Siema.
Dzięki, Krystian, super jesteś, naprawdę jesteś fenomenalny, nie?
Nie!
A, myk cię za łe...
Pomóżmy mu. O, nieważne, nie pomożemy mu, bo
Siema.
Czekaj, nie, ja mu pomogę, czekaj, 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 czekaj.
mnie zabiłeś.
Czemu się puściłeś, Maras?
A, <laughs> okej.
Krystian, pomóż mi.
Nie, no samo mi ściepły łapki. O nie!
Pomóżcie mi.
Aha, Damianek.
Pomóżcie mi. Proszę.
Damianek, rączki ci się pocą.
Proszę, o nie, no i rączki mi się spociły, no nie.
Jednak, ale...
O!
Ła, ty mi złamałeś kręgosłup?
<chuckles> Moralny.
Taki to lędźwia?
Czego on ci nie złamał?
Czego wy tak... O, ale zrobiłem idealne salto w to.
Ej, Maras, musisz uważać na siebie troszeczkę, słuchaj, bo
Ja mam 1 HP, a jestem...
No.
takie kamienie są na przykład niebezpieczne.
O, przyjąłem.
No.
O!
Mhm, dzięki.
Double kill! <laughs>
Dzięki, dzięki.
A że kolega kamieniem tutaj sobie takie rzeczy robi, nie?
4 do 2 macie. O, wow, jakie szoty tutaj robicie.
A Bartek już nie żyje. A, dobra, o.
No, za dużo zrobiłem salta w głowę w miejscu.
Tak, już nie żyje, ty też już <laughs> O nie, sam sobie złamałem kark, no najgorzej.
Nic nie widzę, ścięło.
Dobra, czekam. O! O.
O, ja myślałem, że to już koniec.
Było blisko.
O, czy koniec?
To...
No.
Nie. Nie, o nie, nie, nie.
O, o, nic nie
Tak.
Jak ja się sam
<laughs>
musiałem robić, easy.
zabijam. Dobra, okej.
No dawaj tą piłką, dawaj, piłką tylko możemy się zabić, dawaj.
Piłką, piłką, dobra, ale jak ja sobie złamię kark, to będzie smutno mi.
U mnie się teleportowałeś.
Dawaj. Nie, straciliśmy kulę.
Piłka wybita, dobra, ona wróci, teraz czekamy.
Nie, ona się pojawi, ona się pojawi.
Tylko, czy ona spadnie mi prosto na krę... Nie.
O nie, jednak nie, nie tak źle. Dobra. <laughs> Ale robisz super podejście do tego.
Dobra, już jest po mojej, już jest po mojej. No, nieźle, to już jest po mojej, ty.
A, bo ty tak chciałeś, dobra.
Spadnie i mnie połamie?
Ładnie chyba połamie, no.
A ona spadła całkowicie.
Jej tam nie ma. A!
A, o, okej.
<laughs> Dobrze, Damian, teraz jest twoja.
Ciekawie.
<laughs> No dawaj, no.
Prawie. Tak ci mało brakuje.
Kuśnij ją, kuśnij ją.
Jaki... Ej, to było ładne. Przyznaję.
I ją kuszłem, bęk!
Okej.
No to została zima za pasem, ale wakacyjne klimaty muszą być.
Lato. Dobra.
Ej, Maras, Maras, skocz na to czerwone.
Już.
Musicie wybić do góry. Tak wysoko do tej miny.
Jeszcze tylko chyba...
Ogólnie możesz się utopić.
A!
Albo walnąć w głowę.
Albo walnąć głowę, no więc co?
Dobra, ja... O nie!
O, cześć Maras, siemaneczko, co
O!
Dzień dobry.
Nie wiem, co się stało.
tam, panie Maras?
O.
Słuchaj, lecimy.
Czemu tej wody nie...
Ugh.
A, no nie, no nie, jak mi ograł chłop!
Aha.
Żegnaj,
Ej,
Ej, a ta woda się podniesie,
Damianku.
ta woda wróci, słuchaj.
czy tak?
Ta woda, musisz poczekać.
Czekam na wodę.
O nie!
To ja czekam tam.
Ja na główkę skoczyłem, no nie.
Ej, czego się jakiś grubszy stałem?
No.
Chyba schudłem jak zielony.
Złamał se kręgosłupik. Czego tu szukasz, co? Wąs.
Przez szczęścia!
O!
Pyk!
Nie, nie. Co?
Uuu!
Ej, ja się utopię zaraz przez ciebie.
Houston, królik w kosmosie.
Dobre skoki.
Siema. Nie.
No nie, jak to
Ała!
<chuckles>
możliwe? Co jest Maras ma 10 żyć dalej w ogóle?
No bo ja nie mogę wyjść stąd. To za trudny.
<laughs>
O, siema.
O, tak! Udało mi się go zdjąć stamtąd, to był mój cel nadrzędny.
O.
Tak jest.
Oj, ale lag.
A czy Maras tam da?
O.
O, o.
Fajnie, Krystian, się bawisz? Fajnie, fajnie, dobra, czekam, czekam na ciebie.
Mogę stąd wyjść bez wody w ogóle?
Nie. Znaczy tak.
<laughs> Przejąłem ten przycisk.
O, woda.
Ała!
Czy ja ci złamałem głowę piłką?
Jak mnie piłką!
O nie, zginąłem.
Uuu!
Dobra, trochę HP mam.
Wow!
To tam się to...
Czekaj, o!
O!
O, nie, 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 nie.
Dostanę się do was?
Co?
Dostanę się do was?
No i utopił mnie, gnojek.
Śmiało. I nie, ja ci złamałem kark po prostu, po
Nie!
Co się stało? Nie widzę, co się dzieje.
cichutku.
O, dobra.
Chyba umarłem.
Umarłem.
Pyk! O, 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 to.
O! Biorę... O nie, już nadrabiam, jeżeli chodzi o deady.
Uhu!
Proszę.
Nadrabiaj, Bartuś, dawaj, czekamy na ciebie.
Dajcie mi.
O, o, chłopaki we dwójkę tam widzę. O, o.
Nie, jednak u ciebie. Ja ci Marasa oddaję.
Dzień dobry. O.
O!
Kurde, było blisko.
Woda.
O, bum,
Alleluja.
Nie!
pęk, dobrze.
Czemu mnie wywaliła jakaś bo...
Bartka jak wgniotło.
Co wy robicie?
O!
Mhm, rozumiem.
Dobieram się, nie wiem do czego się dobieram.
Cześć, Bartek.
A mogę kopnąć w głowę? O.
Tak.
Nie, nie możesz.
O! Jo, pom, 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 pom.
Zabronione. Nie!
O! Nie, no nie, no ja sam się zabijam tutaj przecież. O co chodzi, gro?
Dobra, ja robię jakiegoś trickshota tutaj. Jak ja ciągle jestem tutaj na dole i nic nie mogę zrobić.
<chuckles> Damian, jaki kombinator w ogóle, co ty robisz?
Dawajcie mi tę wodę.
Nie mam zamiaru tu umrzeć!
O, żegnaj. <laughs> Po piłkę.
O, woda, dobra. No nie,
O, ktoś se głowę
No ja żyję.
jak?
O nie, złamałem sobie kark!
zaraz rozbije.
Mimi.
O!
Nie!
Ej, zrespiłem się ze złamaną...
No.
Okej.
Ze złamaną co, nogą?
O, no!
Kręgosłupem od razu.
O nie! Ja żyję czy nie?
Pęk! Nie.
Nie, nie wiem, gdzie jest moja kamera. A.
No nie, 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 ty Maras, on żyje. On żyje. Chłop żyje.
Ja odpoczywam.
Dobra. Ale zrobiłem na plecach kraula.
Ja też odpoczywam, ale to...
Gaul na plecach?
O, dobra. Nie, no ten różowy to rip chyba jest.
O! Żyję, żyję, żyję,
Ale
Aha.
żyję, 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 żyję,
okrakiem wziąłem, Bartek.
<chuckles> Ja myślałem, że to ja umarłem w ogóle.
nie żyję, nie żyję, nie żyję. Albo żyję, albo...
Od tego ciężaru.
O!
No lecę do was.
O, dobra, Krystianek, pomogłem ci stamtąd, bo się zaklinowałeś.
Nie! Ja jestem już martwy. A, jestem już martwy.
O.
Utopiłem się.
Pyk! Dobiłem O!
Ja byłem. Żegnajcie.
Dzień dobry.
Cześć.
Nie!
Kto się
Pocałuj mnie.
Nie! Nie!
pierwszy utopi.
Pocałuj mnie.
Nie. Co my robimy? Jakieś akrobacje ok?
Uduszę cię, gościu.
Nie.
<laughs> Siebie udusił.
Proszę.
Ja się utopiłem. Co jest tą grą nie tak?
Uff.
<laughs> Co za łeb.
Dobrze.
Co?
Nie!
O.
A chłop się sam zabił, ja już do niego zszedłem.
Ale salto zrobione.
Ło!
Lecę po ciebie.
Usiadł ci na twarzy. <laughs>
Czy ja ci złamałem kręgosłup?
Moralnie.
Ty mi kark się złamałeś, bo siadłeś na mnie, nie?
Okej. O nie, utopiłem się. Dobra.
O, jest uczciwa walka nareszcie.
Nie. No, o
O, porobione.
Dziękuję, dobranoc.
nie.
Miał bardziej koślawe nogi.
Bardziej koślawe.